Dobry, panie Jeff.
<laughs> Dzień dobry, Warszawski Boks. Siemane byku.
Dobra, i tutaj od widza dostałem zestaw pytań, więc skorzystam sobie z tego. Pozdrawiam od razu pana Maksymiliana Kaja, więc nie wiem, zakładam, że to jest mężczyzna. Tak, dobra, i tak na szybko. Co sądzisz o walce Canelo Makabu?
Fajna walka. Szanuję, sorry, byku. Słuchaj, Canelo, posłuchaj, on chce wszystkie pasy ogarnąć w wagach. Makabu fajny bokser, ale to jest piękny styl na Canelo. To jest, wiesz, człowiek do robienia. Wiesz, Canelo, jego chodzenie na nogi, uniki tego wszystkiego, styl. On zrobi Makabu. On zrobi go jak nie ma jutro. Słuchaj, boks to jest sweet science. It's a sweet science. It's the art of science. If you don't know how to box, posłuchaj, wszyscy myślą, siła, moc, idę, wiesz, będę rozwalał tu. Słuchaj, to jest, wiesz, też jest potęga, wiesz, podstawa, siła, moc. Ale tak jak Harry Kite mówił, speed, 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 wszystko pracujesz.
Tak jak Tomek Adamek. Tomek Adamek też twierdzi, że będzie szybko.
No to Andrzej Gmitruk, posłuchaj, Tomasz Adamek. Adamek to nauczy się od Gmitruka, posłuchaj, to jest święty pamięci Andrzej Gmitruk. Side to side, speed, speed, working, footwork, action, cały czas chodzenie na nogi, uniki, tu, tu, tu. Posłuchaj, to jest jak drzewo, masz drzewo. Rąbisz drzewo, bierzesz siekierę, no, <laughs> trzeba trochę, po trochę, po trochę, po trochę, aż ona padnie. I tak samo tu. Makabu, on zrobi go jak nie ma jutro. <laughs> On zrobi go bez problemu, zrobi.
Canelo też słynie z tego, że dobiera sobie takich przeciwników, z którymi wygra. Tak jak Gołowkina też unikał przez pewien okres czasu, dopiero po pewnym czasie.
Nie, nie zgadzam się, nie zgadzam się w to. A wiesz, co ci powiem? To była wina też jego promotora, De La Hoya. De La Hoya jest taki, który chciał go budować, ale widzisz, Floyd Mayweathera, pum, zabrał walkę.
Nie, no to było super akurat zestawienie.
On walki brał, wiesz, i teraz zobacz teraz, jaki on jest aktywny. Teraz jest, ranie jest free agentem, jest własnym promotorem, ale jest tam, działa, wiesz, jakoś ma wspólną, wiesz, działkę tam z DAZN-em, coś tam, wiesz, z Eddie Hearnem, ale on robi sosę, on jest promotorem, on może walczyć se. Tylko ci procenty chyba dostają. Nie wiem, jak to wygląda, po prostu ja nie patrzę im w kieszeni, nie patrzę na kontrakty, mam to serdecznie. To jest ich życie.
No, ale też chciałbym podkreślić, że Canelo dobrze się go ogląda, daje fajne walki i przede wszystkim jest aktywny.
Cały czas aktywności, no, ile on miał lat, kiedy on poszedł na zawodowstwo? Ile on miał amatorskiej walki? No, posłuchaj. Ja życzę naszym polskim bokserom tu w Polsce, naszym dzieciakom tak były aktywni.
Gerwotę
Gervonta Davis, Gervonta Tank Davis, Gervonta Tank Davis.
Z kim najchętniej chciałbyś zobaczyć, jak to było? Gervonta i
Gervonta Tank, to jest czołg, to jest nasz czołg, który miał piękną walkę teraz. Poszedł na dystans, chyba w szóstej rundzie, oglądałem tą walkę, w szóstej rundzie chyba złamał rękę, nie wiadomo gdzie, nie patrzyłem, wiesz, no, nie wnikałem w tym momencie, jakie weszły prognozy, ale wiem, gdzie w szóstej rundzie, to z Cruzem, tak, Cruz bił się, tak, i fajna walka, piękną walkę pokazał. Ja bym chciał go zobaczyć, są dwie przeciwników, raz David Haney albo lub Kambosa. Kambos, no ten, co wygrał teraz z naszym, wiesz, tym Lopezem, wiesz, z Brooklynu chłopakiem. Ja bym chciał zobaczyć, wiesz, Lopez teraz, co jest, zobacz, co weszło. Gadałem ostatnio, robiłem wywiad i teraz weszło, gdzie Lopeza badanie weszło, gdzie on miał tam tlen, powietrze w płucach miał i groziło mu, gdzie on mógł naprawdę wykręcić się, gdzie naprawdę to było... Słuchaj, boks to jest naprawdę jeden z najtrudniejszych sport. Mam chłopaka tutaj, co 3 tygodnie dopiero jest tutaj, sam wie, gdzie to jest naprawdę trudny sport, to nie ma bajki, to jest naprawdę ciężka robota. Każdy sport jest ciężki. Wstać rano i pójść, wiesz, pracować, robić coś, robić sport, to jest coś pięknego. I tak, wracamy do tego pytania, ja bym chciał Tank, Gervonta Davis, zobaczyć go w ringu z David Haney albo lub no, z Kambosem. No, zobacz.
Że to jest realne do zakontraktowania?
Tak, na bank. No ja myślę, że nawet Eddie Hearn o tym myśli już tam, gdzie tylko opcja jest taka, gdzie jak dogadają się z Floyd Mayweatherem, Al Haymonem, to jest ta biurokracja teraz, tam jest to biznesowo, teraz ta platforma, ta platforma, tu telewizja, ta telewizja, cały czas są wojny o tym. To nie są te dobre czasy, kiedy ten chciał bić się z tym, wiesz, Hagler, kurwa, z tym, Macho Camacho walczył, no wszyscy najlepsze czasy. Nikt, wiesz, nie było kwiczenia, no tam były jakieś akcje, ale ranie the best for the best. A
Jaka jest twoja opinia na temat konfliktu PBU? Całe zamieszanie, tak, to całe zamieszanie.
ta nowa komisja i przeciwko Kracińskiego, tak, Kracińskiego.
No z tymi komisjami i niewpisywaniem w bokserek.
U mnie, powiem Ci, to oficjalnie to jest chore. To jest naprawdę sytuacja chora. Jest to, gdzie już 3 lata mieszkam w Polsce i to chyba weszło, nie wiem, z 2 lata temu. I ta sytuacja, ten boks rekordem, gdzie spora gali były zrobione, tam chyba Grabowski robił galę, Borek zrobił galę, Mariusz, który sprowadził do Polski Queensberry Poland, zrobił tam galę i te walki nie były wpisane w boks rekordzie. U mnie to jest chora sytuacja, to jest naprawdę, wiesz, wymyślenie własną federację, własną komisję, to jest tak jakby w Stanach, w Nowym Jorku, a to jest problem, bo ta komisja tutaj w Polsce nie jest pod rządem podłączona, bo to powinno być, tak jak New York State, you have the New York State Commission, Boxing Commission jest pod New York State'em. W każdym miasto, każdy state ma komisję i oni mają biuro w budynku, gdzie jest miastowy budynek, tam gdzie idziesz, twój PESEL załatwiania, wiesz, dokumenty się załatwia, wszystkiego się załatwia. Te budynki są normalnie, tam jest ich biuro, tam robią na ważenie, na małe gale, na małe promotorów, którzy są robieni, tam wszystko robią, tam są wszystko. Chcesz licencję zrobić bokserską, wiesz, Tu jest, posłuchaj, duże rzeczy są naprawdę chore. Powiem tak, gdzie licencję menedżerską w Stanach chce zrobić, musi pójść, zrobić test. Test. Książkę ci dają. Książeczkę, no ona jest taka gruba, ale taka malutka, fajna książeczka i musisz ją poduczyć. I masz test i tam masz, nie wiem, 40-50 pytania. Pierwsze cię sprawdzają, odciski. Odciski robić. Sprawdzają, jak ty masz jakieś złe rekordy, nie masz bankruptem, nie jesteś, nie masz zalegania pieniędzy, nie masz jakieś tam problemy, gdzie jesteś normalny, wiesz, człowiekiem, który masz. Jeszcze dodatkowo musisz pokazać, że masz jakieś dochody, chcesz być menedżerem albo lub promotorem. Być promotorem to musi mieć taki bonda nawet na $1 000 000, gdzie nie ma, gdzie każda osoba może być promotorem. Opcja jest taka, gdzie to jest taka sytuacja, gdzie musi to zrobić test, sprawdzanie ciebie, wszystkiego i płacić te składki co rok. Tu nie wiem, no naprawdę jesteśmy, leciutko powiem tak, 100 lat za, wiesz, no brzydko to powiem, ale tu jest naprawdę, musimy tu zmienić dużo rzeczy. Nowa federacja weszła, a oni mają wojnę z EBU, zobacz, Włodarczyk. Krzysztof Diablo Włodarczyk był chyba w drugim rankingu w EBU, tak? W drugim, trzecim miejscu. Momentalnie już go nie ma w EBU, tak? Albo spadł z dziesiątki, nie wiem jak to jest. Jest wstyd, co się dzieje. Naprawdę, tu nie ma tu plusy, tu są masa minusy. Masa minusy, to nie ma nic na korzyść. No, to po co mam walczyć? Jak ja jestem bokserem, to po co mam walczyć, jak nie ma mnie w bokserkodzie, wypadam z jakichś rankingach, to nie ma sensu.
Dobra, bo zaraz się wkurzysz i będziemy musieli zakończyć wywiad po prostu, jak ostatnio.
Listen. <laughs>
Jakie masz zdanie na temat powrotu Tomka Adamka na ring?
Posłuchaj, to jest mój człowiek, mój człowiek, no. Pracowałem z nim parę dobrych lat. Szanuję go jak sportowcem. To, gdzie nie przyjechał na pogrzeb Andrzeja Gimitruka, to podpadł mi strasznie w moich oczach. Ale jak trenuje dzień w dzień, dobrze odżywa się, nie pije, nie wiadomo. No, posłuchaj, jak ma to w jego serce, ma możliwości i chce to robić, dlaczego nie? No posłuchaj, Hopkins potrafił to zrobić, ale wszystko polega, i Hopkins to był taki, gdzie co dzień w gymie był, co dzień trenował. Wszystko polega, ale wiesz, no co, wróci tu do Polski i kogo dadzą jego przeciwnika? Kogo jemu dadzą? Ja bym chciał zobaczyć Adamka z Andrzejem Wawrzykiem, ale to jest druga opcja, gdzie Andrzej Wawrzyk też musi zacząć trenować. Wiesz, brać się za... Też jest młody kotem, ma piękny rekord. Andrzej Wawrzyk ma piękny rekord i mógł też coś jeszcze osiągnąć w boksie.
Wicemistrz świata, można powiedzieć.
Słuchaj, ale ostatnie 5 walki ma wygranych. No przegrał z Powietkinem, ma wygranych i on by mógł, i to by była ładna walka. Adamek i Andrzej Wawrzyk, tylko to jest opcja, gdzie Wawrzyk by musiał naprawdę zabrać się za robotę, przychodzić tutaj co dzień, trenować, ale jaki to jest problem? Przyjść 2 godziny, zrobić robotę. Ja jestem co dzień tutaj, przychodzę.
Nie, to byłaby, myślę, fajna walka.
Była bardzo ładna walka. A kogo innego by ty widział?
Musiałbym pomyśleć.
Co, Erik Molina rewanż? No
Nie, wiesz co, ja myślę, że największe emocje budzą walki, kiedy poziom albo no, klasa sportowa jest zbliżona i my nie wiemy, kto tak do końca wygra. Więc myślę, że jakieś tam większe wyzwania dla Tomka Adamka, no to możemy zapomnieć o tym. To jest moje zdanie, wiesz.
w ciężkiej wadze <laughs> teraz są killery. W ciężkiej wadze w tym momencie są killery. No naprawdę, wiesz, teraz masz Bridgewater, może on by zjechał do Bridgewatera wagi, to...
A to właśnie kolejne pytanie, co właśnie myślisz o tej nowej wadze?
Słuchaj, no jest fajna intuicja, wiesz, o tego chłopaka, ten chłopak, który, wiesz, przeżył horror, wiesz, ratował jego siostrę, tak? Jego siostrę ratował ten dzieciak. Fajnie Mauricio zrobił, wiesz, nowy wagę, nowy pas. Słuchaj, są bokserzy, którzy mają 200 do 200, tam ile, 220 funt, już nawet nie wiem, jaka tam jest limit ten Bridgewater, nawet nie wiem, jaka jest limita. No to i są bokserzy, którzy mają heavy, heavyweight i są ci, którzy są Bridgewatera, wiesz, waga i to jest fajna, fajna waga. Przejdzie to, widzisz, cruiserweight waga nigdy nie przeszła w Stanach. Cruiserweight waga nigdy nie przeszła w Stanach, wiesz, ludzie nie oglądają, wiesz, nie oglądają tą wagę, to nie przygryzło, ludzi nie przygryzło tą wagę. A w Stanach masz light heavyweight, 175 funt, heavyweight, super heavyweights, dobrych heavyweightów, middleweights, 160 funt, flyweights, welterweights. Te wagi to są królewne wagi, na które ludzie oglądają, kochają oglądać, wiesz, te wagi to są, wiesz, akcja, walki, które są non-stop. A cruiserweight, który ja lubię cruiserweightów, naprawdę mamy fajnych chłopaków, w Polsce mamy dużo, no, Włodarczyka, Główka, Cieślak, no, Michał Cieślak naprawdę jest fenomenalny bokser. A widzę, że on ma też duży talent, ale jeszcze tak jakby nie wyciągnął ten talent z jego, wiesz, on idzie na siłą moc, on idzie na tą siłę, wiesz, rozwalić kogoś i widzisz, co Makabu zrobił z nim na tej walce. A też warunki były po chu, wiesz, no przepraszam, mówię, no wiesz, pojechał do Afryki, która, wiesz, inna klimatyzacja, inna, wiesz, to wszystkiego, tam też nie było wesoło, z te parni, to cały czas coś pod górką było, ale widzisz, chłopak ma cojones, jak mówimy, pojechał, zabrał walkę i zrobił coś, wiesz, gdzie duży, duży bokserzy by nie zrobili to, nie by pojechały tam do Kongo, do Afryki i walkę.